Otóż stało się to, czego bardzo pragnął Harvey Weinstein, czyli słynny producent hollywoodzki. Jego nowy film, produkowany przez niego film Bękarty wojny w reżyserii Quentina Tarantino, zarobił mnóstwo kasiora.
Quentin Tarantino. Tak.
I'm gonna assume you know who we are.
Najbardziej ubawiły mnie komentarze internautów a propos Bękartów. Dlaczego ten film nie jest po angielsku?
No.
Ponieważ jest to o dziwo faktycznie ponad 70% francuski, niemiecki.
Po niemiecku i francusku.
You ever wanna eat a sauerkraut sandwich again?
Weinstein się ugiął i wydłużył ten film, chociaż miał go nie wydłużać, miały być cięcia, to on jest dłuższy od wersji w Cannes chyba 11 minut. No i to będzie chyba najlepszy wynik Tarantino w Stanach od czasów Pulp Fiction.
Od czasów Pulp Fiction.
I want to give you a little something you can't take off. You're getting pretty good at that. They're now in the hands of the SS. My hands, to be exact. Oh, yes, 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 yes.
My story is much too sad to be told. And I don't want to listen to it.
Moja ukochana paranoja filmowa, czyli ciąg dalszy wojny o film o Franku Sinatrze. Najbardziej podoba mi się w tej historii to, że przez 10 lat spadkobiercy Sinatry zabraniali kręcić filmu biograficznego, ponieważ obawiali się, że ktoś będzie chciał nakręcić film o życiu Franka Sinatry i mafii, z mafią. Dobra, po 10 latach oddali łaskawie biografię Sinatry w dobre ręce reżysera, kurde, który jest specem od filmów gangsterskich.
Tak. Filmów o mafii. Tak, no i na razie mamy wielką kłótnię, ponieważ córka Franka Sinatry nie zgadza się, żeby w scenariuszu znalazły się jakiekolwiek elementy, które mogłyby szkalować pamięć po znanym tatusiu.
A żeby było zabawniej, Scorsese już ma gotowy scenariusz filmu o Deanie Martinie, który nigdy nie powstał. Też z tego samego powodu, też tam było jakieś tarcia personalne o to, żeby nie pokazywać Deana Martina, jego przyjaźni z Frankiem Sinatrą i układów mafijnych, wobec czego tak naprawdę jak się Scorsese uda przeskoczyć Sinatrową, to zrealizuje projekt swojego życia, czyli film o Deanie Martinie, zarazem w biografii o Franku Sinatrze.
Call it sad, call it funny, but it's better than even money. That the guy's only doing it for some doll,
20th Century Fox nie zraziło się kiepskimi wynikami filmowymi ostatniego filmu z serii Archiwum X, czyli Chcę wierzyć, i postanowiło nakręcić nową wersję z nowymi aktorami grającymi Muldera i Scully.
Już w środowisku fanów Archiwum X było to burze i zgorszenie, natomiast jakoś środowisko fanów nie poparło filmu kinowego wcześniej, wobec czego czemu się miałem dziwić? Czy film był niedobry po prostu.
No, koszmarny.
Znaczy był strasznie, strasznie niedobry. Natomiast no pytanie za 1000 punktów, wiesz, no Fox jest właścicielem nazwy Archiwum X, wobec czego mogą robić z tym brandem, co im się chce. Tylko czy ktoś będzie chciał oglądać młodszego o 15 lat Foxa i młodszą Scully bez tej, jak to się nazywa, bez botoksu na buzi, no to nie wiem.
Foxa i
Lawrence z Arabii w kosmosie, jak powiedział Michael Biehn, jedyny swego czasu, jedyny człowiek, który czytał scenariusz Avatara.
jedyny.
Widziałeś fragmenty, ja widziałem trailer.
Tak.
No trochę się boję.
No ja też się trochę bałem, oglądając trailer, bo on na takim malutkim ekraniku playerze nie wyglądał zbyt zachęcająco, taki strasznie sztuczny, komputerowy świat, ale trzeba przyznać, że na wielkim ekranie i w 3D on robi olbrzymie wrażenie, szczególnie wygląd tych postaci, tak jak one są zrobione. Praktycznie nie czuje się tego, że to jest twór komputera. Powiedziałbyś raczej, że to jest aktor z genialną charakteryzacją na twarzy.
Znaczy się okej, tylko ja już nie mówię, wiesz, o efektach, bo one na pewno będą wypasione, to nie ulega wątpliwości. Natomiast ja mówię o samej historii, która po prostu w trailerze jest opowiedziana w całości i jest prosta jak budowa cepa.
Jest bardzo prosta. Sam Cameron jeszcze w 1994 roku, kiedy oddał pierwszy 80-stronicowy skrypt do filmu, mówił, że inspirował się w ogóle przy jego pisaniu wszystkimi książkami science fiction, które przeczytał w dzieciństwie. Do tego historią Pocahontas również. No i to będzie taka historia Pocahontas. Już kiedyś rozmawialiśmy o tym na łamach Mówi się.
Tak.
To będzie historia o żołnierzu, który przyjeżdża na odległą planetę i zakochuje się w tubylcu.
Tubylczyni.
Tubylczyni w 3-metrowym kocie.
Mam dwa koty.
Ja też mam jednego kota, rudego.
Zabiorę je do kina.